Cześć widzowie, jestem Pawcikowy i witam was w The Sims cztery w naszym świecie Andrzeja Wojewody. I w poprzednim odcinku on jakoś zaczął myśleć, że ktoś, ktoś go kontroluje, co jest trochę prawdą, ale bo on musi spełniać jakieś marzenia, czyli to te chmurki i ja myślę, że ja, ja będę tak robił, co on tam chce, no i no. Będzie teraz sprzątał podłogę, bo mi się zepsuła ta. Odzyskaj części, ktoś do mnie dzwoni. Hej Andrzej, mam ochotę spróbować czego z tego, z tego zmiany pracy, co sądzisz? A dobra. To dałem mu, żeby sobie zrobił tą nową pracę. Chwila widzowie, ja muszę mu postawić regał, bo on musi mieć jakiś regał z książkami. Książki retro. A co to za książki retro? Intelektualna, regał mega. Chwila, chwila, bo ja to muszę mu to postawić, tylko to też muszę mu jakoś przenieść. No nic nie chcę pousuwać, ja tylko chcę to przenieść. A niech sobie tutaj będzie to miał, a tutaj będzie miał to. Regalek, regalik, regalik, nie wiem. Dobra, i co on tu chce? Rozmawiaj o, o obawach swoich. Spełnij jedno z pragnień twojego sima, a następnie kliknij innego sima i wybierz o rozmowach o obawach. Nie wiem, co to rozma rozmowach o obawach. Mm, a jest tu jakiś sim? Niech on pójdzie potem sikać. Ulepszyć może? Nie, no dajcie mi coś poulepszyć, bo on chciał coś poulepszać. Dobra. Chwila, bo on tu chyba coś ugotował, nie? Chipsy z salsą. To co, on gotuje coś? Chipsy z salsą. Pogodny, pogodny. Czekaj. Zmień stację, bo on chciał zmienić... Słuchaj. Elektronika. On chciał słuchać elektroniki. I co on chciał jeszcze? Stwórz o jakości wyższej niż niska. Stwórz coś, co nie będzie, nie będzie niskiej jakości, na przykład piękny obraz, smaczny posiłek, błyszczy. Potem sobie lepszy. Dobra, to poczekaj. Dlaczego ona był Doomslayer chyba? <laughs> Dobra, to ma, namaluj coś. Obraz wzbudzający pewność siebie. To namaluj sobie obraz wzbudzający pewność siebie. Co ty tu malujesz, panie?
Piętnasta.
Ringla.
Popraw kurzu. O. No i co, że szalejesz? Co on chciał? Dokończ czytane książki. Chwila, Andrzej. Muszę zobaczyć, co ty chcesz. Wybierz książkę z regału i przeczytaj ją w całości. Czytaj coś. Coś. No, usiądź i poczytaj. Filistrat, co to? Nie wiem. Kup mi kup. Wiecie? Dobra, sobie poczytał.
Numif?
Co to jest? Dobra, Andrzej, poczekaj. Idź się. Weź, zesikaj się. Zesikaj się. Idź spać w sumie. Dobra, wyłącz to teraz. Stereo. Więcej opcji. Gdzie jest stereo? Weźcie mi powiedzcie, gdzie jest stereo. Stereo, jaka to jest stereo? Jak nie spełniasz?
What? Oh.
To już jest poniedziałek? Czekaj, on wychodzi do pracy w poniedziałek. Trzeba. Czekaj. Tak, on chodzi w poniedziałek do pracy. Chwila. Odzyskaj zapał, on miał kliknąć. Nie być przed komputerem. Ja ci powiedziałem coś. Potem skorzystaj. Weź prysznic. I idź se zgotuj. Pierogi z warzywami. Standardowa potrawa. Wysikał się. Teraz idzie. No nie, no zepsuł se to.
Majsterkowania. Już naprawię, ulepszam. No dobra. No to może zjedz sobie teraz to.
You know.
E, czekaj i napraw. Naprawić to musisz. Andrzeju, musisz to naprawić. Nowy poziom majsterkowania. Chwila, Andrzej. Czekaj, bo trzeba ci... A nie. Rozwiązuj trudne, trudne problemy. Nie wiem, mogę mu co zrobić. Ej, co on jeszcze chce? Muzyka hip-hopowa. Słuchaj. Hip-hop. Dobra, to teraz niech... Dobra, jest już trzydzieści. Niech sobie posłucha. Hip. Bardzo skupiony. To czekaj, Andrzej, do pracy. Niestety musisz przerwać to. Weź przy... Kliknij komputer i wybierz ten charyzma. A to fajnie, mogę tak zrobić. Towarzystwo w pracy, Don Len. Nasza rozmowa o tamtej pracy, zatrudniono mnie. Super. Jest szczęśliwy. Towarzystwo, Moniko. Co mi się zrobiło? Daj, weź mi to wyłącz. Nie lubię hip-hopu. Parcele, bo... Twoje skrzynki... Co? Nie. Nie rób mi, nie róbcie mi tego. Jak przecież ja muszę teraz wszystkie pieniądze, które zarobię, oddać. Super. Po prostu genialnie. Wręcz genialnie. <coughs> Jeszcze tu dziewięć, nie, dziewiętnaście. Dziewiętnaście. No nie gadaj. Czekaj, ile ja już nagrywam? Ile, czy to się nagrywa w ogóle? Nagrywa się i nagrywam dziewięć minut. Osiągnij drugi poziom programowania. O, możliwe, że dzisiaj będzie miał ten. Szybkie pytanie. Weronika, piosenka i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu, tak po przyjacielsku. Uważasz, że to dobry pomysł?
Ja wybieram zawsze pierwszą opcję. Widzowie. Kontroler jakości. Kontroler. O właśnie, on dostanie dzisiaj awans. Nie, nie może dzisiaj dostać awansu, bo, bo, bo nie grałem w gry wideo. Andrzej awansował, teraz jest, jest programistą.
Quexenas.
czterdzieści siedem na godzinę. Robi wrażenie. Ile ja dzisiaj przyniósł? Ile on dzisiaj? Andrzej już... Co? Co? To dzisiaj on... Ile on dzisiaj przyniósł? Weźcie mi, dajcie. Chwila, bo ja muszę yy, opłać rachunki wszystkie. Teraz opłać rachunki. Czekaj, Andrzej, muszę ci wyznaczyć wszystkie zadania teraz. Po kolei. Mm, gotuj. Niech sobie zje. Mm, sałatka owocowa. Myślę, że tego nie będę mógł. Sikaj po mistrzowsku, to jest najlepsza opcja. Sikaj po mistrzowsku. Wyrzuć. Umyj ręce. A potem dalej mu zrobię, bo to się chyba nie mieści. Co to jest? Triumf nad domowaniem. Dobra, co on teraz by chciał? Aby wziąć wolny, kliknij telefon i wybierz dzień wolny. To poczekaj, muszę... No może na jutro mu damy dzień wolny. Kamera, podróż do... Biznes. Weź dzień wolny. I <laughs> Dałem mu dzień wolny, fajnie.
Ah.
Pewnie się teraz cieszy. Dzisiaj jest poniedziałek. Ja, Andrzej, ciekawe, czy ja ci w ogóle zrobiłem ten. To ty musisz się obudzić. Za chwilę. I bo ja ci prysznicu nie zrobiłem. Dobra. U mnie zazwyczaj w domu jest tak, że myję. Myję się przed, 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 przed spaniem. Dobra, to się umyj. Potem się gotuj. Gotuj się makaron z serem. Co on tu chce? Kliknij na film i dziel się pomysłami. Niech sobie to potem zje. Wypoleruj do perfekcji. I jeszcze to posprzątaj, bo tutaj jest pięćdziesiąt talerzy. To też, no. I chwila. Chwila, bo on musi jeszcze sobie... Ludzie do jedzenia.
Daisy. In.
Chwila, Andrzej. Yy, tutaj graj w grę. Niesamowity sport.
Nie wiem, czy ja mam to sprzedać.
Oh, yeah. Ah.
A czekaj, a co on chciał za muzykę? Stereo i...
Irma Cliff.
Mm, słuchaj. Zmień stację.
Oh.
Elektronika chyba on chciał. Czekaj, co on chciał? Co on tutaj chce? Niech naprawia i ulepsza obiekty. Pytanie tylko, jak ja mam to ulepszyć?
Oh.
Mm. Da, dajmy ulepsz. Mocne krany. Ale to jutro. Czy nie jutro, a później. Idź do pracy. Musisz iść do pracy, Andrzej. Andrzej.
Ooh.
Niech on... On się spóźnił do pracy, kurde bele. Co spięty? Niechlujny kot. Andrzej zauważy, że jego nowy współpracownik wprowadził do projektu poważny błąd. Czy Andrzej powie o tym producentowi, czy będzie trzymać język za zębami i spróbuje naprawić błąd za kolegę? Napraw to, oczywiście napraw. Co on chce? W twojej radzie dynamika i piosenka i ja będziemy trochę się znamy. Śmiecha nie było do końca. A. Trudne chwile. Andrzej być może ma teraz nie, nie rzeczy, ale czuję trochę wypalony. Dobra, jest szczęśliwy. Teraz jest pogodny. Dobra, Andrzej teraz przechodzi do domu. O, i teraz jak jest skupiony, to dobrze, bo musi ten, musi naprawić to. Znaczy, zrobić mocne krany. Programowanie. Osiągnij umiejętności programowania. A właśnie, to on chce jeść, sikać. Czekaj, to jak już tu jesteś, to skorzystaj. Potem zrób to. Japacze. Nie, co to jest? Piszcie w komentarzach, czy znacie coś takiego jak japacze. A potem graj, nie.
Newman?
Wesprzyj.
Obey.
O, wesprzyj złóż datek o wysokości stówy. sto simeolonów. Nie wiem, mogę zrobić ten datek. Potem niech sobie um, Programuj. O ludzie, ile on musi rzeczy zrobić dzisiaj. Jeszcze. Niech on to zje. Dobra, zje to. Nie swój, jaki nie... Dlaczego nie swój? Auć. Stłuczony palec. Dobra, no trudno się mówi. Teraz złóż te datki i zrób te rzeczy tam. Dobra, idź szybko spać. Idź szybko spać. O. Czekaj, osiągnij programowanie ukończone w dwudziestu pięciu procentach. Dobra, no to w sumie wyśpij się jak o szóstej może. No szósta. Szósta. Siódma. Skupiony. E, programista. Niech programuje. Ma tyle opcji, że programuj. Ćwicz programowanie.
Ha! Whoosh.
Potem jeszcze musisz iść w towarzystwo. On nie ma towarzystwa. Skorzystaj sobie z toalety.
Krez.
Higienę sobie odnowisz w tym momencie potem. Pierogi z warzywami sobie zrób. Albo nie, zrób sobie jajka na toście, bo to na śniadanie w końcu. Dobra, kiedy skończysz programować, Andrzej? Mm. pięćdziesiąt procent.
Uh-huh.
Dobra, już mu to ukończone. Dobra, to będzie miał awans. Co się stanęło się? O właśnie, zapomniałem.
Ah, yeah.
Zarób na turniejach gier. Kubka. Czekaj, bo on, on jeszcze musi... Pęcherz, pęcherz musi jeszcze. Próżnić pęcherz jeszcze musisz. Szybko, szybko speedrun. Wojtus. A nie, dobra, opróżnij sobie pęcherz raz. Zmiana scenerii. Andrzej pisze kod jak najęty, gdy nagle dostaje przeniesienie na nowe stanowisko. Niestety nie ma doświadczenia w pracy z tego rodzaju. Czy Andrzej powie tym i poprosi o szkolenie, czy też spróbuje dać sobie radę, korzystając z podręcznika, jak mu dano? Zabierz głos. A co to znaczy zabierz głos? Zrób co się da. Ja nie wiem. Co on ode mnie chce. Hej Andrzej, chyba coś czuję od Simki o imieniu Summer Holiday. A ja to znam. Myślę, że warto spróbować. Tak, oczywiście, oczywiście. Czego smutny. Dobra, muszę mu zrobić te... Ma zrobić... Programu.
Bardzo rozgniewany, dlaczego? Ile zarobił? Tyle. Czekaj, wyłącz. Słuchaj, hip-hop.
Mazimze? Laffy.
Niech sobie jeszcze potem pójdzie do toalety. Potem jeszcze tutaj. A potem jeszcze niech coś zje. Niech sobie jeszcze coś zje. Pierożki oczywiście robimy. Ile to się nagrywa? dwadzieścia minut. A więc y, dwadzieścia minut to chyba... Jeśli to wszystko na ten odcinek, jeżeli wam się podobało, zostawcie subika i lajka, a ja was żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.